Zbigniew Herbert. Do Marka Aurelego. Dobranoc, Marku. Lampę zgaś i zamknij książkę. Już nad głową wznosi się srebrne larum gwiazd. To niebo mówi obcą mową. To barbarzyński okrzyk trwogi, którego nie zna twa łacina. To lęk odwieczny, ciemny lęk o kruchy ludzki ląd zaczyna bić i zwycięży. Słyszysz szum? To przypływ. Zburzy twe litery żywiołów niewstrzymany nurt, aż runą świata ściany cztery. Cóż nam na wietrze drżeć i znów w popioły chuchać, mącić eter, gryźć palce, szukać próżnych słów i wlec za sobą cień poległych. Więc lepiej, Marku, spokój zdejm i ponad ciemność podaj rękę. Niech drży, gdy bije w zmysłów pięć, jak w wątłą lirę ślepy wszechświat. Zdradzi nas wszechświat, astronomia, rachunek gwiazd i mądrość traw. I twoja wielkość zbyt ogromna i mój bezradny, Marku, płacz.